Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie mangę, a raczej dwie mangi, albo jak to woli komiks. Baby Violet, komiks, za który odpowiada Hiro Eguchi. Artysta, który kojarzony być powinien z Tysiąca Słodkich Kłamstw, to był paradoksalnie chyba tutaj pierwszy w ogóle, jak próbuję sobie przypomnieć, tytuł, jaki w ogóle opublikowałem na swoim kanale, jeżeli mówimy o mangę. To jest ciekawe. I teraz powracamy ponownie od razu z dwoma tomami, gdyż dużo czasu minęło, zanim miałem czas przysiąść sobie do tej pozycji, aby ją poznać. I od razu właśnie dwa tomy się pojawiły na rynku. Jeśli chodzi o wydawcę, to Waneko odpowiada za tą pozycję. Jest to ten taki troszkę większy format, mniejszy by gdzieś tak mniej więcej wyglądał. Tak nam się prezentują oba tomy. Oba kosztują chyba z tego co pamiętam 24,99, tak. Jest to oczywiście miękka oprawa w obwolucie. Jeśli chodzi o zawartość wewnątrz, no to mamy oczywiście coś innego aniżeli to, co widzimy tu. No i oczywiście to wszystko jest kontynuacją tego jednego rysunku. Bardziej chodzi o te paski, ale no jednak one coś tam przedstawiają. Tutaj mamy profil postaci, który możemy sobie też zobaczyć. W przypadku drugiego tomu wygląda to następująco. Też oczywiście te właśnie elementy, które są tymi takimi paskami tworzącą całość. Tutaj mamy oczywiście krótki poradnik, jakieś takie pogaduszki chyba dokładnie to było. I tutaj też mamy profil postaci. Trochę widzę w międzyczasie od przybliżania zbzikowała mi kamera, ale zaraz liczę, że to się ustabilizuje, więc wybaczcie za te problemy techniczne. Już jest ok. Dobrze, przejdźmy może do samej mangi. Manga z gatunku, czy powinienem powiedzieć hentaii? No trochę na pewno tak. Bardziej bym powiedział też może, że takie bardziej mocne ecchi. Natomiast dlaczego? No, ten pierwszy tytuł Tysiące Słodkich Słów, tak, jak wspominałem, też właśnie był z takiego gatunku. Tu nie ma cały czas tylko jakichś scen, które Mogą prowadzić tylko do jednego. Sami widzicie, że przewracam kilka kolejnych i absolutnie nic takiego nie ma miejsca. Dopiero gdzieś później z czasem pojawiają się takie sceny, ale czemu one się pojawiają i czym to jest spowodowane? Przede wszystkim tym, że jest to historia 25-letniej dziewczyny, która jest pracownicą jakiejś firmy wysyłkowej i ma całkiem ciekawą, wydawać by się mogło, jak później też się zresztą dowiadujemy, pracę. Jest ceniona, no i w jej życiu pojawia się zupełnie przypadkowo facet, który jest jej rówieśnikiem, a zajmuje się właśnie projektowaniem bielizny i to głównie bielizny takiej, no nazwijmy to erotycznej. No i oczywiście w wyniku pewnych zdarzeń jakoś trafiają na siebie, tak? Trafiają na siebie, jak wspomniałem, dochodzi do tego, że on, no nie chcę zdradzać, bo to byłby spoiler, nie wiem, czy to jest w sumie opisane tutaj, a może nie mieliście czasu spojrzeć, ale proponuję jej, czy nie chciałaby zacząć mierzyć tą właśnie bieliznę dla niego. No i tak to się wszystko zwyczajowo zaczyna dziać. Ich relacje są naprawdę prześmieszne, bardzo fajni, mili, ciepli wręcz bym powiedział bohaterowie. W żaden sposób nie są jakimiś zrytymi, dziwnymi osobami. Mają swoje rodziny, mają swoje marzenia. Tutaj oczywiście sam fakt tego, co się między nimi dzieje, jest jak najbardziej na plus. Warto też wspomnieć o tym, że oczywiście to mierzenie bielizny też ma pewien warunek, który jest tutaj przedstawiony no, dość bezpośrednio przez naszą bohaterkę i to jest bardzo ciekawe, odważne, może trochę i zaskakujące, ale fajnie, że akurat tak, bo dlaczego by nie. Co do ich losów, oczywiście nie chciałbym ich zdradzać, niemniej pojawia się tutaj oczywiście z czasem coś więcej, aniżeli tylko ta taka prosta umowa. Pojawiają się uczucia, które są przez nich oczywiście pielęgnowane. Widać, że im zależy, też fajnie zostało to nakreślone, a te sceny związane z wspólnym łóżkowym tematem, może tak to nazwę dzisiaj, jest okej. Mówię, nie jest to jakieś przekombinowane, nie ma tu jakichś, nazwijmy to, hardkorów. Jest to zwyczajny, naturalny ludzki odruch, który jak najbardziej daje radę i nie powiem, że coś tutaj jest niewłaściwie, bo nie jest tak, jak być powinno. Więc myślę, że nikogo to nie zgorszy. Jeżeli lubicie tego typu romanse z troszeczkę większą nutą dekadencji, to myślę, że jest coś jak najbardziej dla Was. Warto też wspomnieć, że kreska jest w sumie przyjemna. To samo, co mieliśmy wcześniej, tutaj się nie zmieniło, jeżeli chodzi o artystę. I myślę, że Jak najbardziej jest na plus. Jest ładna, nie jest może jakaś cukierkowa, słodka, jak czasami to pojawiają się tego typu pozycje, prawda, z pięknymi rysunkami, ale no nie przeszkadza mi to, że nie jest tak pięknie przerysowana. Jest poprawna, jest ładna, wszystko tutaj jest jak najbardziej na swoim miejscu i jako całość, cała historia właśnie z tą oprawą wizualną sprawdza się fajnie. Fajne czytadło dla każdego, myślę tak naprawdę, szczerze. Więc Baby Violet jak najbardziej, myślę, warto się zainteresować. Mam nadzieję też, że dostaniemy coś więcej, bo z tego typu pozycji, jeżeli artysta tak wspaniale sobie radzi i tak się dobrze, z łatwością czyta, tak jak wspomniany wcześniej przeze mnie tytuł, to tutaj można by powiedzieć, że chce się więcej i ja naprawdę tutaj świadomie mówię, że właśnie chcę więcej. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś pozycje, bo wiecie, że ja nie śledzę, nie doczytuję się, pojawią się, że Waneko tutaj wyciągnie jakiegoś asa z rękawa i da nam kolejne tytuły właśnie od tego nazwiska i okazać się może, że one będą tak samo dobre, będą trzymały cały czas ten poziom, który dostaliśmy tutaj, więc mocno ściskam za to kciuki. Tu chyba już dalej nie wiem, czy będą jakieś kontynuacje. Teoretycznie, tak jak patrzę na to, co dostajemy, mam wrażenie, że jest to wszystko, co być powinno, chyba. Oczywiście nie ukrywam, że chciałbym, aby gdzieś to zostało dalej rozwinięte, abyśmy mogli poznać losy tych dwojga ludzi i tego, co się dzieje wokół nich. To by było, myślę, ciekawe doświadczenie. Więc trzymam mocno kciuki za to, że coś takiego się pojawi i ogólnie, że to nazwisko jeszcze da nam i Waneko przede wszystkim nie jeden dobry tytuł. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, jeżeli czytaliście tą pozycję. Mam nadzieję, że też Wam się podobała. Oczywiście polubcie, udostępnijcie ten materiał. Będzie mi wtedy bardzo miło. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych.